Będą zmiany w strefie Tempo 30. Specjaliści z Wydziału Transportu Urzędu Miasta Katowice przy współpracy z policją, a także katowickimi społecznikami opracowali szereg modyfikacji.
Jesteśmy rok od wprowadzenia strefy Tempo 30. Ona była dość uboga na początku swojego funkcjonowania w rozwiązania takie, które by mogły w sposób rzeczywisty obniżyć prędkość przejazdu. Myślę tutaj o szykanach, myślę o wyniesionych przejściach. I ponieważ ja jasno określiłem, że do strefy Tempo 30 i jakby zmiany myślenia o ruchu samochodowym w ścisłym centrum, o ruchu pieszym i rowerowym w ścisłym centrum miasta musimy podejść w sposób ewolucyjny, a nie rewolucyjny. To już taka ewolucja się dokonuje.
Zmiany w strefie Tempo 30 zostaną dokonane aż w 25 lokalizacjach.
Przede wszystkim chcemy dodatkowo oznakować wloty do strefy. Jak gdyby analiza pokazała, rzeczywiście to oznakowanie, które w tej chwili występuje, jest niewystarczające. Co w tym zakresie chcemy zrobić? Po pierwsze, tam gdzie nie mamy piktogramów na jezdni informujących o wjeździe do strefy, my to uzupełnimy. Natomiast na podstawowych wjazdach do strefy zastosujemy progi spowalniające. Przy czym nie będą to takie typowe progi spowalniające w postaci poprzecznych przeszkód na drodze, tylko będą to tak zwane progi wyspowe, które umożliwią, że autobus po nie może je minąć okrakiem przejeżdżając, natomiast samochód osobowy niestety będzie na to musiał wjeżdżać i uzyskujemy wtedy efekt wymuszenia ograniczenia prędkości. Na tych wlotach, które mają więcej niż jeden pas ruchu, czyli wielopasowych, tych progów będzie więcej, na każdym pasie ruchu będzie ten próg. To jest główne działanie na wlotach, natomiast wewnątrz strefy również planujemy sporo działań w zakresie zmian w oznakowaniu.
Wśród głównych modyfikacji znajdą się także zmiana pierwszeństwa przejazdu przy Placu Miarki. Do tej pory pierwszeństwo posiadały pojazdy zjeżdżające w dół ulicą Wita Stwosza. Po zmianach pierwszeństwo będą miały pojazdy skręcające w dół z Placu Miarki. W strefie Tempo 30 testowane będą kontraruch i kontrapasy dla rowerzystów. Rowery na specjalnie wytyczonej trasie będą mogły jechać w kierunku przeciwnym niż samochody. Natomiast kontraruch zostanie prawdopodobnie wprowadzony na całej długości ulicy Żwirki i Wigury. Udogodnieniem dla cyklistów będzie też wprowadzenie możliwości jazdy szerokim chodnikiem po północnej stronie ulicy Młyńskiej, dzięki czemu rowerem będziemy mogli dojechać z dworca PKP do m.in. Placu Miarki bez poruszania się po ulicach. Policja przekazała miastu Katowice podsumowanie dotyczące oceny stanu bezpieczeństwa w strefie Tempo 30. Dane pokazują, że ograniczenie prędkości w śródmieściu do 30 km na godzinę przyniosło widoczne skutki.
Po roku funkcjonowania strefy Tempo 30 udało się uzyskać dobre wyniki pod kątem bezpieczeństwa ruchu. Bezpieczeństwa ruchu w szczególności tych uczestników ruchu, którzy nie są w żaden sposób osłonięci, czyli tu pieszych i rowerzystów. Zmalała ilość zdarzeń drogowych z udziałem tych uczestników. Nie było ofiar śmiertelnych, co jest bardzo dobrym rezultatem w porównaniu do lat poprzednich, gdzie jednak takie zdarzenia miały miejsce.
I oczywiście też trzeba powiedzieć o pewnej akceptacji ze strony zarówno kierowców pojazdów samochodowych, jak i pieszych czy rowerzystów z tych rozwiązań, które zostały zastosowane. One na początku nie cieszyły się dużym powodzeniem. Wiele złości było, znam te wszystkie przypadki. Natomiast dzisiaj już trzeba powiedzieć, że przyzwyczailiśmy się do tych zmian i mało tego, zaczynamy je chwalić, że rzeczywiście no, to rozwiązanie jest takim rozwiązaniem przyjaznym, w szczególności dla tak zurbanizowanego centrum miasta, jak my mamy tutaj w Katowicach.
Zmiany będą wdrażane w najbliższym czasie. Cena modyfikacji strefy Tempo 30 wyniesie około 60 tysięcy złotych.